Welcome in another video. Tajemniczy bohaterowie. Volskaya. Okej, co my tu mamy? Brigitta. Nie było Overwatcha troszeczkę.
Performs their function, victory is assured.
Także klasyki trzeba, w klasykę trzeba grać. A, gadym! Dobra. O kurde. Okej. Było zabawnie. Gadym! <laughs> Jak w twarz dostał. Tak, możecie słyszeć, że zmienił mi się trochę głos, bo kupiłem sobie lepszy mikrofon. Więc moim zdaniem idzie w dobrą stronę nagrywanie. Yy, zrezygnowałem z serii z Need for Speeda. Tutaj nie wiem, to, to kwestia indywidualna, czy się podoba, czy nie. Ale tak, nagrałem sobie jeden, i znaczy dwa odcinki sobie nagrałem. I patrząc na to, one są nieciekawe do oglądania, więc stwierdziłem, że nie ma sensu tego robić. Także nie wiem, czy ktoś jest zadowolony, czy nie, ale uznałem, że seria jest nieciekawa do prowadzenia i do oglądania tak samo, więc jak coś, to przepraszam, ale spróbuję ogarnąć jeszcze inne serie. Będzie ciekawiej przynajmniej, aniżeli z Need for Speeda. Jeżeli... No, to jest problem Need for Speeda z piętnastego roku, bo... bo, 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 bo... Eee, akurat tamten jest to dosyć nieciekawy. Ale dajmy na to Heat. Ten z dziewiętnastego, jeżeli dobrze pamiętam? Eee, jeżeli dobrze pamiętam, to z dziewiętnastego roku, to on był akurat fajny. Go można było oglądać na spokojnie. No ale ten z piętnastego jest dosyć nieciekawy. No i z tego względu uznałem, że nie ma sensu prowadzić tej serii. I mnie zabili. O nie, Symmetra, najgorsza rzecz na świecie. <laughs> Nie umiem nią grać. O, to niezła. Torba! Get him! Kill him! <laughs> Nie umieraj! Nie umie... No kurde! Hanzo! <laughs> Nie. Co? Znowu? Dobra. Chyba G G. No i trafił. O Jezu, jeszcze chomik. Gibraltar. E, co? <laughs> O nie, Baptist. Czemu Baptist? Czy, co ja wykonałem? O nie, o nie. Kurde. O Boże. Kto rzucił? O nie, nie, I'm out. <laughs> Okej, okej, ja wychodzę. Pójdę do chłopa na górę. Gdzie on jest w ogóle? Oj, chłopie. Nie macie. Kto tu? A, to Sombra z tyłu. Winston! O nie! <laughs> Ale ja dostaję w twarz. Cóż. Jak ja strzeliłem. No nie! Zabrała mi killa. O, mam ulta. A co ty tu robisz? Padnij! <laughs> Jezus Maria. I don't play by the rules. Yeah. Ale dostał. <laughs> Co on zrobił? Ja nie rozumiem ludzi, którzy szarżują Reinhardtem jak tego. Dobra. O nie, zabił mnie. <laughs> Żyję! <laughs> I live! Kto? Jest! Gadym!
A, to ja tu nie mogłem trafić w Genjiego. A, to nie, to ona mi tu killa zabrała, no jeszcze lepiej. I skrzynka na koniec. Jupi, super, nic nie dostanę. Dobrze mówię? Ty, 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 ty. Kto by się spodziewał? Dobra, dzięki za oglądanie, cześć.